Marauder pojawił się na rynku japońskim już w dziewięćdziesiątym szóstym roku z pojemnością silnika czterysta centymetrów sześciennych oraz osiemset centymetrów i nazwą Desperado. Na rynku europejskim wszedł do sprzedaży w roku dziewięćdziesiątym siódmym. Suzuki zrobiło jednoślad na miarę tamtych czasów. Nie był zbyt ciężki jak na cruisera i nie różnił się zbytnio od typowych chopperów. W stosunku do Intrudera eleganckie klasyczne szprychowane koła zastąpiono masywnymi odlewami. Miejsce wąskiego dwudziestojednocalowego koła przedniego zajęło szesnastocalowe o szerokości aż sto trzydzieści milimetrów. Bardziej pasuje ono do masywnego widelca typu upside down. Odpowiednie rozmiary ma również tarczowy hamulec. Powiększono średnicę chromowanego reflektora, a kierownicę typu buckhorn zastąpiono dragbarem. Zbiornik paliwa jest szerszy i bardziej płaski, kanapa cienko wyściełana, szeroki błotnik typu bobtail przykrywa od góry grubą tylną oponę. Układ wydechowy stanowią dwa tłumiki o kształcie armatnich luf. Zasadnicze jednak różnice tkwią w silniku i układzie napędowym Maraudera, bowiem wał kardana zastąpiono łańcuchem. To, co najdziksze, poznać można już podczas rozruchu. Stacyjka znajduje się z przodu po prawej stronie, dźwignia urządzenia rozruchowego z lewej strony pod zbiornikiem paliwa. To, co daje się zauważyć dopiero później, to pozycja za kierownicą znacznie lepsza niż w Intruderze. Osoby o dużym i małym wzroście siedzą wygodnie i są odprężone przede wszystkim dzięki kierownicy. Zaskakuje fakt, że jest tak nawet przy większych prędkościach. Dopiero powyżej stu czterdziestu kilometrów na godzinę pęd powietrza prostuje ręce. Przy tej prędkości motocykl nie obrzydza jazdy wibracjami, które w Intruderze były bardzo dokuczliwe. Zalety prawidłowej ergonomii może tutaj docenić jednak tylko kierowca. Pasażer skazany jest na wysoko umieszczone podnóżki i twardy fragment kanapy. Na krętych i nierównych drogach pozamiejskich widać od razu twardy charakter motocykla, zwłaszcza podwozie. Zbyt miękkie sprężyny choppera współpracują z twardymi jak stal amortyzatorami. Makabrycznie krótkie skoki są wprawdzie dokuczliwe, lecz umożliwiają szybką jazdę. Nawet przy stu dwudziestu na godzinę i przy tarciu podnóżkami o asfalt motocykl pozostaje stabilny. Niestety podnóżki szorują o nawierzchnię zbyt wcześnie. Na szczęście to, co najlepsze, a więc silnik, pozostało. Zakres obrotów użytecznych jest bardzo szeroki, a każdy ruch rączką gazu wyzwala spontaniczną reakcję. Przyspieszenia i elastyczność są bardzo dobre, ale pięćdziesiąt koni mechanicznych to trochę za mało, by konkurować w klasie drag bike. Dopiero w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku moc silnika zwiększono do pięćdziesięciu trzech koni, co zaowocowało zwiększeniem prędkości maksymalnej. Na niektórych rynkach od dwutysięcznego roku model ten oferowano pod pierwotną nazwą Desperado. Jednocześnie ze zmianą nazwy wprowadzono kilka poprawek, między innymi zmianie uległy tłumiki, osłona filtra powietrza i tym podobne.
Z zalet motocykla należy wymienić elastyczny silnik, stabilne podwozie, wygodną pozycję za kierownicą, przystępną cenę. Do wad zaliczamy tylne zawieszenie nieprzyjemne na wyboistych drogach, małe przechyły boczne, niewygodne miejsce pasażera, walenie się w zakręt, szczególnie przy niskich prędkościach. Słabymi punktami tego motocykla są między innymi ergonomia. Odczuwa się to szczególnie przy rozruchu motocykla. Kierowca, zanim ruszy, musi się trochę pogimnastykować. W egzemplarzach z lat dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt osiem często luzowało się układ wydechowy przy cylindrach. Synchronizacja gaźników nastręcza sporo problemów, podobnie jak w serii V S. Może dochodzić przez to do strzelania w wydech. Częstym uszkodzeniom ulegają membrany gaźników. Łatwo zaciera się linka ssania. Ze względu na brak podstawki centralnej obsługa łańcucha sprawia problemy. Rok dwa tysiące czwarty był ostatnim rokiem produkcji tego modelu. Zastąpił go M osiemset Intruder.